W cieniu wielkiej historii Westerplatte, miejsca symbolizującego niezłomność i heroizm w obliczu agresji z września 1939 roku, rozegrał się dramatyczny epizod. To właśnie tutaj, gdzie każdy kamień niemalże opowiada o walce i poświęceniu, nieznani sprawcy dokonali haniebnego aktu skierowanego przeciwko fundamentom narodowej godności. 11 flag Rzeczypospolitej Polskiej zostało brutalnie zerwanych, a co gorsza, część z nich padła łupem płomieni. Wstrząsające wydarzenie to nie mogło pozostać bez echa. Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, będące strażnikiem pamięci o tamtych bohaterskich dniach, podjęło natychmiastowe działania prawne. Aleksandra Trawińska, rzeczniczka prasowa tej instytucji historycznej, z głosem pełnym oburzenia i rozczarowania przekazała w czwartek 3 kwietnia szczegóły tej nocnej napaści na symbole państwowe. Wydarzyło się to w mroku nocy, między pierwszym a drugim dniem tego właśnie miesiąca, czasu gdy światło księżyca i gwiazd jest często świadkiem złowrogich sekretów. Zerwanie 11 polskich flag było nie tylko aktem wandalizmu, ale również świadectwem pogardy dla wartości narodowych. Straty materialne są znaczące, same flagi należące do Muzeum II Wojny Światowej to tylko część szkód. Sprawca lub sprawcy nie oszczędzili nawet elementów masztów, linki oraz mechanizmy kołowrotowe stały się celami ich destrukcyjnych zapędów. Kalkulacje finansowe szacują straty na kwotę oscylującą w granicach 10 do 15 tysięcy złotych. Bezlitośnie przerwany spokój tego historycznego miejsca skłonił muzeum do podjęcia zdecydowanych kroków prawnych, zgłoszenia na policję popełnienia przestępstwa oraz ofiarowania pełnej współpracy organom ścigania. Trawińska podkreśliła gotowość do przekazania wszelkich dostępnych dowodów mających na celu pomoc w identyfikacji winowajców oraz rozwikłaniu okoliczności całego zajścia. Natomiast Magdalena Ciska, reprezentująca prasowy dział policji w Gdańsku, ujawniła kolejne szczegóły dotyczące działań funkcjonariuszy. Zgłoszenie zostało przyjęte przez nich w czwartek około godziny 13. Ekipa dochodzeniowo-śledcza była już na miejscu zbrodni przeciwko dziedzictwu narodu, Westerplatte, gdzie pracowali ramię w ramię z technikami kryminalistyki oraz policyjnym psem tropiącym, zwierzęciem szkolonym do wyszukiwania śladów ludzkich emocji i działań. Prowadzone są dokładne oględziny terenu, funkcjonariusze rozmawiają ze świadkami i analizują nagrania z monitoringów, niczego nie pozostawiając przypadkowi w swojej determinacji do odnalezienia tych odpowiedzialnych za ten beztroski akt barbarzyństwa.